Sylwia Jarmołkiewicz, witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejne wydanie naszego programu. A dzisiaj w studiu goszczę Panią Naczelnik Wydziału Kultury, Promocji i Komunikacji Społecznej, Panią Agnieszkę Chrząszcz. Dzień dobry.
Witam.
A skoro mamy panią naczelnik w naszym studiu, to nie sposób się nie domyśleć, o czym będziemy rozmawiać. Będziemy rozmawiać o kulturze w Inowrocławiu w 2016 roku, a także o promocji miasta. Zacznijmy od tego właśnie 2016 roku. 2015 był sukcesem dla kultury inowrocławskiej. Dużo zmian, dużo nowości, ale przede wszystkim zadowolenie mieszkańców. I o to chyba najbardziej chodzi organizatorom życia kulturalnego w mieście.
Oj, dziękuję za tak miły wstęp. No rzeczywiście te starania nasze nad zmianą formuły i dopasowaniem do każdego odbiorcy, no staraliśmy się naprawdę wszystko tak spiąć, aby każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Ważne były też miejsca w różnych miejscach miasta, a także poza granicami, bo tak naprawdę wyszliśmy troszeczkę poza granice miasta z Dniami Inowrocławia. Dostosowaliśmy do osób mieszkających i na Rąbinie, i na obrzeżach, i działo się coś w centrum. Było również dużo takich mniejszych eventów, również w różnych częściach Inowrocławia.
Wzorem na przykład ubiegłego roku również Dni Inowrocławia będą wyjdą poza miasto, poza granice miasta i będą też podzielone na coś dla starszych i na program dla młodszych.
Tak, mało tego, jeszcze będzie czas, miejsce dla kibiców sportowych, ponieważ 11 czerwca będzie mecz inaugurujący Euro Polska-Irlandia. Zrobimy strefę kibica, dlatego jeszcze tak naprawdę bardziej powiększymy ten target odbiorców podczas Święta Miasta jeszcze o kibiców sportowych.
A zatem będzie dużo emocji. A czy możemy już uchylić rąbka tajemnicy, kto wystąpi podczas tego letniego już, można powiedzieć, chociaż to jeszcze trochę do lata będzie, koncertu?
Pierwszego dnia rzeczywiście będzie to, czyli sobota, tak? 11 czerwca, dzień dla tych młodszych, również dla starszych. Oprócz strefy kibica będą trzy gwiazdy. Natomiast tu jeszcze uchylić rąbka tajemnicy tak do końca nie możemy, jeśli chodzi o nazwy zespołów. Natomiast gatunek, rock, pop i troszeczkę coverów. Także to będzie pierwszy dzień. W drugim dniu muzyka gatunku disco polo, muzyka śląska A także coś dla nastolatków. Myślę, że tutaj nasi mieszkańcy inowrocławianie z przedziału 16-20 będą zachwyceni.
Mamy taką nadzieję, oczywiście nazwiska gwiazd tych koncertów będziemy Państwu zdradzać na bieżąco, kiedy będzie można już wszystko oficjalnie powiedzieć. Te dni Inowrocławia będą również okraszone dobrym jadłem, <laughs> wzorem ubiegłego roku również.
Tak, wielkie grillowanie rzeczywiście się sprawdziło. W tym roku również będziemy kontynuować ten pomysł. Ewentualnie myślimy nad zadaszeniem strefy gastronomicznej. Mieliśmy bardzo dużo szczęścia, jeśli chodzi o pogodę w tamtym roku. W tym roku chcielibyśmy zminimalizować ryzyko, przypuśćmy, jakichś opadów lub też niższej temperatury, wichury.
Wichury, <laughs> bywa tak.
Dlatego zastanawiamy się nad zadaszeniem tej strefy. Strefa również będzie dla dzieci z dużą niespodzianką, bo będzie to dużej wielkości urządzenie, na którym chcielibyśmy zrobić mistrzostwa w ślizgu. Ale szczegóły jak zwykle podamy nieco później. Wrócę jeszcze może do tej gwiazdy, bo rzeczywiście jedną gwiazdę możemy, o jednej gwieździe możemy już powiedzieć, ponieważ już te informacje, komunikaty żyją wśród mieszkańców. Będzie to zespół Boys. I skąd ten pomysł? Od razu tutaj musiałabym troszeczkę wytłumaczyć, ponieważ powstało wydarzenie na portalu społecznościowym, w którym jest prośba o to, aby wystąpił Zenek Martyniuk z zespołu Akcent w Inowrocławiu.
Bardzo proszę.
Kontaktowaliśmy się z panem Zenkiem, był bardzo zadowolony, nie sądził, że taką popularnością cieszy się tutaj w mieście. Jednak wszystkie terminy już ma zajęte. To jest za późno wysunięty akces w ogóle o to, żeby zapytać go o termin zagrania koncertu w dobie dożynek, gdzie on tak naprawdę jest gwiazdą większości obchodów pól, Święta Plonów, tak?
Święta Plonów.
Więc tak naprawdę pierwsze terminy, kiedy ma wolne, to październik. Być może będzie sytuacja, w której dopasujemy jego koncert ewentualny tutaj w październiku w Inowrocławiu. Natomiast wychodząc naprzeciw temu, że ten gatunek muzyki rzeczywiście, na ten gatunek mieszkańcy czekają. W związku z tym zespół Boys będzie taką odpowiedzią. Być może jedni powiedzą, że
W ubiegłym roku był Bayer Full i wszyscy się doskonale bawili, zarówno i młodzi, i starsi, czyli integracja międzypokoleniowa była.
tak, rzeczywiście musimy poszukać w różnych gatunkach muzyki, aby każdy mógł znaleźć coś dla siebie, czyli przychodząc z rodziną i maleństwo ma swoją strefę, I ewentualnie mężczyzna obejrzy mecz i pani oprócz tego, że sobie odpocznie, troszeczkę zje, posłucha dobrej muzyki.
Posłucha dobrej muzyki.
Natomiast to, co rozumiemy pod słowem dobra muzyka, jest po prostu, to jest szerokie pojęcie, tak?
Każdy ma swój gust. Jedni lubią disco polo, inni muzykę poważną, jeszcze inni reggae.
Oczywiście.
I właśnie dla tych, którzy lubią właśnie reggae, był koncert walentynkowy w Inowrocławiu, w hali widowiskowo-sportowej, w hali sportowej odbył się ten koncert i były tłumy, ale też tego dnia było piękne puszczanie lampionów. Wszyscy zakochani mogli na mostku w Parku Solankowym wyrazić swoje uczucia właśnie poprzez puszczenie w niebo tych świetlnych lampionów.
Rzeczywiście pomysł Przemka Woltmana, który zainicjował puszczanie lampionów szczęścia w walentynki, w tej chwili osiąga niesamowitą popularność. Frekwencja z roku na rok coraz większa. Pogoda w tym roku dopisała. Bardzo dużo osób, bardzo dużo w ogóle chętnych wolontariuszy do pomocy podczas tej imprezy. Tutaj warto zaznaczyć młodzież, nie tylko Młodzieżowa Rada Miasta Inowrocławia, ale również młodzi ludzie pytają nam się, czy mogą pomóc w zamian za to, że później zrobią sobie zdjęcie z artystą, poproszą o autograf lub też po prostu satysfakcję sprawia im to, że są z nami i dokładnie, dokładnie.
I mogą wesprzeć te działania.
Sam pan prezydent zaszczycił nas swoją obecnością. Duża niespodzianka, puścił również lampion z małżonką z mostku solankowego. Były różne osoby z różnych środowisk, ważne różne osoby w różnym wieku. Od maleństw, takich po półtora roku, po 2 latka, aż po osoby starsze. I to było fajne, tak? To było bardzo sympatyczne, kiedy bez względu na jakiekolwiek poglądy, różnice, wszyscy razem stajemy o tej samej porze, wypuszczamy lampiony.
I właśnie o to chodzi, o to, żeby kultura w mieście była tak skrojona, aby rzeczywiście integrowała, żeby dawała takie poczucie, że chociaż ja na przykład jestem przeciwnikiem tego gatunku muzyki, nie słucham, ale na przykład moi znajomi słuchają, więc ja pójdę z nimi, tak? Albo odwrotnie ta sytuacja może mieć miejsce, czyli to jest ważne, aby dostosować właśnie tę ofertę i to nie jest łatwe zadanie, ponieważ mamy wielu mieszkańców i jest wiele gustów, tak? Czyli nie lada wyzwaniem jest, aby rzeczywiście ten program zorganizować tak, aby rzeczywiście nie zanudzić, aby zaintrygować, a może czymś zaskoczyć.
Dlatego podzieliliśmy te gatunki muzyczne. W Dni Inowrocławia nie będzie reggae.
W walentynki było reggae. Na majówkę szykujemy coś równie intrygującego, bo hip-hop, jeden z artystów w lutym wydaje płytę i w związku z tym, z promocją tej płyty odwiedzi nas już 30 kwietnia. Nie lada gratka naprawdę dla fanów rapu i hip-hopu. Przenosimy wyjątkowo dlatego też majówkę na plac imprez pod halę widowiskowo-sportową, ponieważ
Z uwagi na to, że Teatr Letni ma ograniczoną liczbę miejsc, prawda?
tak, a w związku z naprawdę dużą promocją płyty, za chwileczkę prawdopodobnie cała Polska usłyszy o promocji płyty tego artysty. Przypuszczam, że będzie bardzo duża frekwencja i zainteresowanie tym koncertem. A więc będzie reggae, będzie było reggae, będzie hip-hop, będzie rap, będzie pop, będzie rock, będzie też disco polo, bo i tacy są odbiorcy oczywiście.
Tacy są odbiorcy. Ino Art Festival również zagości w tym roku?
Tak, również zagości. Troszeczkę go urozmaicimy. Mamy więcej czasu. W tej chwili już było pierwsze takie spotkanie organizacyjne. Myślimy nad tym, aby uliczkę lub dwie, zobaczymy na jakim etapie też finansowym zakończymy nasze planowanie, zamienić w sceny z filmu. Czyli przykładowo ulica na przykład, na której stoi tramwaj, zamieni się w scenę filmu z Awatara. Plac przy rynku, taki pas zieleni jest, zamienimy być może w krainę lodu, gdzie dzieci oprócz tego, że będą miały swoje elementy związane bajkowo, tak, <laughs> będą mogły rzeźbić w lodzie.
Bajkowo, filmowo.
Może być latem coś ciekawego, coś intrygującego, coś, co spowoduje, że całe rodziny również spędzą ten weekend w Inowrocławiu na rynku tym razem.
Latem. Ciekawe. Mieszkańcy czasami zadają takie pytanie, pewnie też pani, ale myślę, że między sobą też o tym rozmawiają. Czy do Inowrocławia wróci koncert Grzegorza Turnaua? Może nie w takim wymiarze nocy solannowej, jak to było przez ostatnie lata, ale z jakimś koncertem.
Mhm.
Czy ten honorowy jednak obywatel miasta będzie miał szansę jeszcze tutaj wystąpić?
Oczywiście, że tak. Cały czas, przede wszystkim tak, cały czas jesteśmy w kontakcie z menadżerem pana Grzegorza Turnaua. Szykujemy taki projekt, bo tak jak mówiliśmy, Grzegorz Turnau nie kończy współpracy z Inowrocławiem.
Zmieniamy formułę, jesteśmy teraz na etapie wspólnej pracy nad ewentualnym koncertem w przyszłym roku.
A zatem rozwiewamy wątpliwości. Grzegorz Turnau będzie koncertował w Inowrocławiu. Bardzo ważnych garść informacji kulturalnych dzisiaj Państwu przedstawiliśmy. Przede wszystkim warto śledzić stronę internetową miasta, profil facebookowy miasta Inowrocławia również, do tego zachęcamy, bo dzisiaj media społecznościowe odgrywają bardzo dużą rolę. No i oczywiście będziemy na bieżąco informować o wydarzeniach, które będą działy się w Inowrocławiu, bo Państwo, wiedząc o nich, też promujecie miasto, informując na przykład swoich znajomych spoza Inowrocławia, bo to jest też taka promocja wewnątrz miasta. To też jest bardzo, bardzo istotne, dlatego proszę śledzić te wszystkie nośniki informacji. A ja spotykam się z Państwem już za tydzień w czwartek. Do zobaczenia. Przypominam, że moim Państwa gościem była pani Agnieszka Chrząszcz, naczelnik Wydziału Kultury, Promocji i Komunikacji Społecznej. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję.